Witajcie kochani, Rafał z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj parę słów na temat tego, czym zajmuję się właściwie na co dzień, a mianowicie prowadzeniem społeczności, tworzeniem treści, wartości dla setek tysięcy ludzi nawet w skali roku i też oczywiście życiem z tego, czyli zarabianiem. I mówiąc o treściach online, które są premium, czyli które zarabiają na całość, na prowadzenie kanału, na sprzęt, na obsługę, na e, wszystkie koszty, które są z tym związane. Mówimy głównie o kursach online. Ja jeszcze zajmuję się też prowadzeniem społeczności członkowskich. Mam dwie takie społeczności i w ramach tych społeczności są dostępy między innymi do warsztatów online'owych, dostępy do mnie, czyli są sesje jeden na jeden, ale też są sesje na żywo, grupowe, gdzie mamy ocenę prac, czy to zdjęcia, czy to filmy, ale też rozmawiamy trochę na temat nowości. I e, jedną z takich obiekcji, którą bardzo często spotykam, dlatego że wiadomo, że w Polsce jesteśmy e, przesączeni obie- obiekcjami przeróżnymi. E, wiele osób ma taki mindset, takie nastawienie, że czegoś się nie da zrobić albo coś jest do bani i z założenia tak przyjmują. W każdym razie jedna z takich obiekcji jest, kto kupi kurs online, skoro wszystko jest e, za darmo dostępne w sieci. I dzisiaj trochę porozmawiamy na temat tego, dlaczego kursy online się nadal sprzedają, bo ja zaoferowałem przeróżnych kursów, zestawów około ośmiu do dziesięciu tysięcy, nawet nie jestem w stanie oszacować tego, bo część było kuponów na bazie PayPal, część było kuponów wystawionych na bazie przelewu, część to były zestawy, albo programy edukacyjne, albo kursy w ramach stron abonamentowych, więc to trudno nawet ocenić, ale powiedzmy osiem do dziesięciu tysięcy w skali kilku lat. I dlaczego tak się dzieje, że część osób chce korzystać z kursów i warsztatów online'owych, a pozostałe osoby wolą wyszukać sobie informacji w necie? Dzisiaj na ten temat porozmawiamy. Zaczynajmy zatem. Słuchajcie, podstawowa sprawa, która jest bardzo ważna, to jest czas. Jeżeli masz czas, możesz wyszukać sobie wszystko w necie i spędzić nawet całe tygodnie na to, żeby znaleźć i dotrzeć do informacji. Owszem, informacji jest bardzo dużo, nawet za dużo, ja bym powiedział, że one przytłaczają. I to jest ta główna sprawa związana z tym, dlaczego kupują ludzie kursy online, bo tam mają dobry kurs, powinien poprowadzić ich ścieżką, tak jak przewodnik górski, od punktu A, powiedzmy schroniska, na szczyt, krok po kroku pokazać im e, tak naprawdę, jak wygląda ta ścieżka rozwoju. I dzięki temu tym ludziom jest dużo łatwiej, bo jeżeli wyszukujesz sobie informacji w sieci, to te informacje są losowe. Możesz trafić na informacje stare, albo przypadkowe, albo informacje powielane czy tłumaczone, które są nieaktualne, są nieprecyzyjne lub tego nie dotyczą. Nie masz tego poczucia całości, że przechodzisz przez dany proces od A do Z. Więc to jest niesamowita sprawa, że kurs, gdzie jeszcze autor się angażuje, powinien być aktualizowany, powinien mieć też miejsce na komentarze, tak żeby Studenci czy uczestniczący w nim, osoby uczestniczące, żeby miały też wpływ na treści, żeby na przykład zgłaszały wnioski, żeby autor coś dograł albo uzupełnił, dopisał, uaktualnił. A to jest też podstawa, taka interakcja, ale też ten cały warsztat czy kurs ma mieć taki etapowy, etapową ścieżkę, która prowadzi cię z punktu A do punktu B, krok po kroku, tak jak przewodnik górski. To jest podstawa dobrego kursu. I druga sprawa, że tak naprawdę my, sprzedając kurs online jako twórcy, czy to YouTube'owi, czy, czy inni influencerzy, tak, na Instagramie powiedzmy, my tak naprawdę nie oferujemy wiadomości, bo informacje są dostępne wszędzie. My e, oferujemy, czy jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby pokazać człowiekowi, naszemu uczestnikowi transform- proces transformacji, przeprowadzić go przez ten proces transformacji, czyli zaczyna na przykład na etapie pudełka, załóżmy, że to jest produkt za, bardziej zaawansowany niż ten statyw, zaczyna na etapie rozpakowania pudełka, a kończy na uzyskaniu mega fajnych rezultatów. I to jest ten etap końcowy, kiedy ten człowiek jest zadowolony, uzyskuje satysfakcję, bo wydał pieniądze na dany produkt. W moim przypadku tak jest. I też jest w stanie osiągnąć rezultaty maksymalne, które jest w stanie wycisnąć właśnie, które wyciśnie z tego produktu, który ten produkt oferuje, tak jak e, moje drony. I tak to wygląda w dobrym kursie, czyli to nie jest tylko informacja, ale to jest cały, cały proces transformacji. Dlatego my, jeżeli prowadzimy coś, to najpierw jest rozpakowanie, bezpieczeństwo, funkcjonalność, a przygotowanie do ćwiczeń, pierwsze ćwiczenia, później kształtowanie a na przykład umiejętności foto, wideo, wykonywanie, sesje przykładowe, studium przypadku, później jest postprodukcja i ewaluacja, ocena tego. I właśnie y, fajnie jest, jeżeli mamy też grupę, gdzie zapraszam każdego uczestnika później do grupy, gdzie mamy regularnie już a właśnie feedback, na przykład cotygodniowy, w trybie cotygodniowym na bazie sesji online. Czyli następny krok dobrego kursu online to nie tylko informacja i transformacja, ale to także społeczność. Czyli osoba, która jest zaangażowana, której zależy na tym, żeby rozwinąć się w danej dziedzinie, bo jest fascynatem, tak? Ale nie ma warunków takich, nie ma otoczenia, które oferuje tej osobie rozwój, bo nie ma domu kultury, klubu modelarskiego, sekcji sportowej, niczego w okolicy. Na przykład żyje za granicą. E, może na tej bazie dołączyć do społeczności, zamkniętej społeczności na Facebooku, gdzie mamy cotygodniowe sesje, gdzie mamy też informacje o nowościach, gdzie mamy swoją grupę, właśnie gdzie publikujemy swoje prace, wymieniamy się spostrzeżeniami, wspieramy się, rozwijamy i pomagamy sobie jak tylko możemy. To jest właśnie ta podstawa do tego, żeby ten kurs się rozwijał. Więc jeżeli stawiasz tylko na jeden kurs, na to, żeby ludziom pokazać czy zaprezentować tylko jeden zasób wiedzy, to zastanów się, czy nie poprowadzić też grupy zamkniętej na bazie takiej, że do grupy trafiają tylko osoby, które podadzą Ci mail wykorzystany do rejestracji w kursie. Możesz bardzo łatwo to zweryfikować i wtedy wiadomo, że ta osoba ma prawo do tego, żeby w takiej grupie uczestniczyć. To jest to i uważam, że to jest bardzo ważne, że nie zamykamy się tylko w ramach produktu, ale oferujemy dalsze kroki, takie jakie są możliwe, czyli dostęp do mnie. To jest bardzo ważne. Ludziom się wydaje, że mają do mnie dostęp wszystkim widzom z YouTube'a. <laughs> Jest ich dwa miliony. Że mają do mnie dostęp dwadzieścia cztery na siedem w każdym, w każdej chwili tygodnia. Czy to są święta, godzina dwudziesta trzecia, czy inne okoliczności. I niestety nie jestem w stanie tym wszystkim ludziom pomóc, bo jest ich dużo, a poza tym zwykle pomagam wtedy, kiedy ja mam takie możliwości, tak? Czyli na przykład nie siedzę w wannie, ale mam wyznaczony, wyznaczoną godzinę czy dwie w tygodniu specjalnie po to, żeby ludziom pomagać. Od trzystu odcinków prawie jest live prowadzony w sobotę o dziewiątej trzydzieści, gdzie pomagam i odpowiadam na pytania ludziom. Co tydzień w sobotę. I tak samo dotyczy to naszej społeczności członkowskiej. Też mam taką sytuację, że pomagam im co sobotę, jeżeli chodzi o ocenę prac i, i wsparcie i, i tak to wygląda. Więc to zaangażowanie bezpośrednie jest bardzo ważne. W naszej grupie jeszcze mamy jedną cechę, a mianowicie około godziny dziewiętnastej dwudziestej w sobotę możemy się też umówić na tak zwane office hours, czyli mamy konsultację dwadzieścia minut każda osoba. I to już jest w ramach właśnie tego kroku kolejnego po kursie, czyli membership site. Ale podsumowując to, co Ci mogę powiedzieć, jeżeli myślisz o swoim kursie online'owym, to pomyśl o tym, że po pierwsze, to nie jest tylko zbiór informacji, które przekazujesz, tylko to jest przemiana, transformacja, tak? Od A do Z. I kurs nie kończy się na tym, że Ty to nagrasz, wrzucisz na platformę, ubierzesz to w jakiś paywall i to jest wszystko i masz dochód pasywny. Kurs żyje swoim życiem, uczestnicy mają potrzeby i trzeba na te potrzeby na bieżąco reagować. To nie jest to na pracy, że nie musisz się urobić nie wiadomo jak dużo, ale trzeba iść za tym dalej, żeby rozwinąć grupę, żeby pomóc im, wesprzeć, pokazać im tą drogę, a dalej, jeżeli masz ochotę i masz energię i przestrzeń, możesz prowadzić taką społeczność członkowską na bazie, na bazie abonamentu. Zawsze na, na ostatnim, w ostatnim dziale kursu możesz zaprosić te osoby do Twojej grupy facebookowej na bazie właśnie strony abonamentowej. Ja tak mam i mam tych ludzi kilkaset w tej chwili, jeżeli chodzi o dwie strony członkowskie i to się bardzo sprawdza. Mamy regularne te sesje, pomagamy sobie, ludzie są zmotywowani, wykorzystują sprzęt, pokazują, jak to wygląda, przywożą fantastyczne zdjęcia czy filmy i bardzo rozwijają się, motywują nawzajem. I to jest właśnie istota tego rozwoju. Także podsumowując, jest jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna, dostęp do siebie. Nie rozdawaj, nie możesz rozdawać dostępu do siebie, bo to jest bezcenne. Twój czas nie wróci. Jeżeli chodzi o informacje czy inne środki, one mogą być dystrybuowane w różny sposób, ale Twój czas i Twoja energia Ci nie wróci, dlatego szanuj ją i wyznacz sobie godzinę na kontakt z ludźmi. Jeżeli są natarczywi, odsyłaj ich do sesji online, które prowadzisz. Jeżeli prowadzisz raz w miesiącu, to odsyłaj ich do tych sesji raz w miesiącu Q and A. Jeżeli ja prowadzę raz w tygodniu, regularnie, co sobotę. I to mi się sprawdza, dlatego że mam całą przestrzeń, cały tydzień dla siebie, mogę pracować, mogę sobie odpocząć, mogę się realizować w pasjach, mogę się rozwijać i uczyć czegoś, przejmować wiedzę od innych ludzi i doświadczenie, czy spotykać się z kimś albo uczestniczyć samemu w kursach czy innych warsztatach. Natomiast mam wyznaczone godziny i to jest porządek i ludzie się o-, mogą oburzać na mnie, że nie chcę im pomóc, ale ja im chcę pomóc, tylko wtedy, kiedy jestem w stanie, czyli e, sobota dziewiąta trzydzieści, YouTube, latająca kawka, wtedy odpowiadam na pytania. I e, tak to wygląda. Także dostęp do Ciebie to jest też rzecz bezcenna i trzeba ją absolutnie szanować i nie rozdawać. Więc to są te wytyczne dotyczące kursu. I teraz, jeżeli porównamy sobie, patrz, popatrz na to i zadaj sobie teraz pytanie po tym, co powiedziałem, czy faktycznie e, szukając i szperając tych, e, wyszukując, googlując te, tych informacji, czy uzyskasz taki poziom przemiany, wsparcia i poprowadzenia cię w temacie, czy jesteś w, w stanie sam e, i ile czasu będzie to wymagało od ciebie, żeby coś takiego uzyskać? E, Czy lepiej jednak skorzystać z doświadczeń ludzi, którzy robią to latami i też mają społeczność, dysponują całą społecznością, która jest pomocna i pozwoli ci się odnaleźć i zadziałać. Także tak to wygląda. W opisie znajdziesz różne moje treści. Jest też darmowy warsztat, on p-, powinien działać, dotyczący zarabiania na swojej pasji. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, to jest taki kurs audio. Życzę wszystkiego dobrego, zdrowia i widzimy się w kolejnym epizodzie. Trzymaj się, pa!